Czy 17 września, jak rzucili ten zrzut spadochronowy, całe niebo było kolorowe. Czerwone, żółte, białe, no różne kolory. I to było ponad 1000 tych spadochronów. I te spadochrony tak wisiały i tak opadały i opadały. A Niemcy tłukli z frak artylerii niesamowicie. Ten, który został trafiony, dziwnie on się palił. Dziwnie. <laughs> Został trafiony. To ten spadał do nas, no ale oczywiście wszystko zostało zniszczone. Ale z tego amerykańskiego zrzutu to do nas trafiło w nasze ręce może 20%, a resztę do Niemców. Wszystko do Niemców doszło. Przecież jak nas eskortowali, to ci postmani mieli pistolety maszynowe angielskie. Steny mieli. Kurwa. Wszystko było źle. Wszystko było źle później, bo pierwszy entuzjazm był niesamowity. Żebyście widzieli, jak się ludzie cieszyli, jak nas łapali, jak nas ściskali te pierwsze dni, a potem okazało się, że nie ma pomocy. O! Pierwsze samoloty niemieckie się ukazały nad Warszawą w czwartek, czyli pierwszy, drugi, wtorek, środa, trzeciego. Ale one nie rzucały bomb, tylko ulotki. I my żeśmy te ulotki łapali. No oczywiście same kłamstwa. Już, żebyśmy się poddali, to nie będzie represji i tak dalej.
Tak.
Guzik wszyscy byśmy poszli do Oświęcimia albo do innego obozu. Niesamowity entuzjazm, niesamowity. Były takie dzielnice, że w ogóle nie były bombardowane. No na przykład po Wiśle, tam gdzie moi rodzice mieszkali, to dopiero zostały zaatakowane po Starówce w pierwszych dniach września. A tak to nie było bombardowane wcale.
Bo Śródmieście to było ostrzeliwane pociskami, moździerzami kolejowymi. A wiesz, co to jest moździerz kolejowy? 60 milimetrów.
600.
600 milimetrów, nie 60.
No.
60, 600,
60 centymetrów.
60 centymetrów, cholerny potwór był. Jak ten pocisk leciał, to myśmy wiedzieli, że to leci, bo on leciał tak. Potem cisza i dopiero. No, tam, gdzie to trafiło, to... Ale były niewypały. I nasi saperzy to rozbrajali i brali ten proch, trotyl do granatów. Ale słuchaj, ty jesteś, przecież jesteś zupełnie tego. Dla mnie, chłopaka, to był najpiękniejszy okres mego życia. Pięknie było.
Tak.
Tu masz gwerę w ręku.
No, no.
Bo akurat jakbym był młodszy, albo w takiej jednostce, co bym nie miał broni, ale ja miałem broń.
Tak. To dodaje animuszu, nie?
Tak, ja w pierwszym dniu powstania miałem dwa pistolety, parabelki i jeden karabin. Od rannego Niemca zabrałem karabin, a ten nasz postępek z tym Niemcem, wiecie co, to dyskredytuje wiele, wiele narodów, bo, a zresztą i Polaków też, bo jest, znam przypadek, że Polak zastrzelił Niemca, który pił oranżadę. No to jest zbrodnia. To jest normalnie, to jest zabójstwo, zbrodnia. My żeśmy atakując portiernię obsadzoną przez Niemca, tam nie było zbyt dużo, bo ich tylko sześciu było. To ten został ranny, a wszyscy inni uciekli po prostu. I on leży na podłodze i krzyczy: Hilfe, Hilfe, tak jeszcze miał te rozłożone ręce, Hilfe. No jak to takiego dobić? Przecież to jest absurd. Żeśmy nie dobili, żaden, nie było takiego wśród nas, żeby podszedł i dobił. Ale my żeśmy nie mieli ani sanitariuszki, ani lekarzy. Co z tym człowiekiem zrobić? No ja mu zabrałem karabin, nawet hełm zabrałem, tylko jeden powiedział: ty wyrzuć ten hełm, bo od ciebie nasi kropną. No, on miał rację. Ja go wyrzuciłem.
Tak.
Zresztą powiem wam, że niemieckie hełmy to by... Powiem wam co to. To gówna. To były gówna, nie hełmy. Jeżeli ślepakiem strzelając w hełm niemiecki ślepakiem, bo teraz to są inne ślepaki, z drewnianym czubkiem tego odkształcił, taka prędkość była na 3-4 milimetry. Bo nie przebił, nie.
Bo nasz polski hełm, a nasz polski hełm to był stal, cementowana stal, jak mówili. Ja taki właśnie miałem i on mi uratował życie, bo ja dostałem w to miejsce. I mi hełm uratował życie, bo eksplodowała na moim hełmie, hełm mi spadł z głowy, bo musiał spaść, bo przecież tutaj...
Tak.
O, nie wolno na wojnie, żaden żołnierz nie powinien mieć pasek może być, tylko nie spinać, żeby to było luzem. Jak gdybym miał pasek i spiął, to bym zginął. A ponieważ nie miałem, to mi hełm poleciał i tak sobie lecę, lecę i tak mówię, no, czy ja jeszcze żyję? <laughs> Jak się otarłem łokciem dopiero o gruz i ty mnie zabolało, a nie, żyję. <laughs> O, piękne to były dni, wspaniałe, może dla takich tchórzy. Raz dziewczynę uratowałem przed gwałtem. Skurwysynowi musiałem wymierzyć prosto w czoło. Mówię, przystali, puść tą dziewczynę, bo cię pierdolnę. No do takich ludzi się mówi normalnym językiem.
Tak.
Prostym, mocnym. A ja i dzisiaj to przeżywam nieraz, to ja to bardzo pięknie przeżywam. Tylko
Nie sposób zapomnieć, prawda?
nie sposób zapomnieć, ale ja widziałem tragedię.
Tak.
W jeden dom trzepnęła bomba ze sztukasa. To zginęła cała drużyna. Cała drużyna, tylko z drugiej kompanii, nie z mojej. 8 chłopaków trupa. A jak ludzie kłamią, jak kłamią. O powstaniu. Przecież to pisarze jak kłamią. Dlatego ja tu koledze prześlę prawdziwe wiadomości, które ja przeżyłem i widziałem. Ja też widziałem do dzisiejszego dnia, mam takie wątpliwości, że jednego człowieka nie uratowałem. Ale on był sam sobie winien, bo ja go zatrzymałem go i pani nie idź tam, bo pana zabiją. A ten, on miał ze 23, może 20. O, ja ci zaraz powiem. Kto walczył w powstaniu? No, 17, 18 lat, 19, 20, 21, 22. To były roczniki walczące. Już 23 rocznik, już nie bardzo. Już coraz mniej, 24, coraz jeszcze mniej. I coraz mniej tych roczników. Bo to byli żonkosie. A tam, gdzie był żonkoś i dziecko, to baby nie pozwalały tych chłopów. Przecież ja wchodzę do piwnicy, poproszę 10 mężczyzn, żeby coś zrobili. To od razu mi wychodzą kobiety z dziećmi i płaczą, panie, nie bierz mi pan męża, bo jego zabiją. Mnie mogą zabić, ale jego męża nie.
Dopiero poszedł taki dureń, a rzeczywiście dureń, takiego wysłał, dowódca mówi, Łada mówi, bo ty nie umiesz. No pewno, że nie umiem. Poszedł z granatem, z ręcznym niemieckim granatem, który był już do niczego, już można sobie nim rzucać i walić. I on poszedł i on przyprowadził. Bo poszedł i zaczął odkręcać granat. No te kobiety wyrzuciły tych swoich mężczyzn. A on był nie, on nie wybuchłby. On był niedobry. O, ja to, <laughs> albo takie, jak <laughs> kiedyś będziecie czytać, granaty sydolówki. To my żeśmy nawet do ręki tego nie chcieli wziąć. Bo Filipinki były dobre. Filipinki były dobre. Na początku żeśmy mieli Filipinki, tylko Filipinka to też jakbyśmy tam siedzieli po kątach, to by nam nic nie zrobiło. Ogłuszyłaby. Tak samo i ten niemiecki handgranat, on też prawie że odłamków nie miał, chyba że tą pałką. Ale sydolówkę ja na przykład w życiu nawet do ręki tego nie wziąłem. Ja miałem na wyposażeniu 4 Filipinki, 120 kul do parabellum, a potem oddałem, i jakiś czas miałem Mosina, tego ruskiego, do którego było bardzo dużo amunicji, bo do Mauserów nie było tak dużo, bo ich było trochę jednak ich było, tych Mauserów. I trzeba było strzelać. Ale dowódca kiedyś mówi, dowódca drużyny, weź tego Mosina i powybijaj Niemcom okno. Ale żeby wybić okno, to nie może tak strzelić na wprost. Tak na wprost, tylko będzie taka
Dziurka zostanie.
Taka dziurka zostanie jak potem, jaki kaliber. Ale ja o tym wiedziałem. To trzeba wziąć pilnik i ten czubek spiłować trochę, żeby był szorstki. I najlepiej jak było się z boku, to dowódca mówi, weź powybijaj im trochę okna. Ale tak prawdę mówiąc, po wystrzeleniu gdzieś 15 to się nie chce. I boli, i tu ramię boli. Bo w pierwszej wojnie światowej to ustalona była norma 20 strzałów z Mausera. Z Mosina jeszcze, Mosin bardziej kopał niż Mauser. Nie no, ciekawe rzeczy były. A jedzenie? <laughs> Na początku nawet żeśmy mieli ser. Ser na ser. Nam nikt nie gotował, tylko nam łączniczki przynosiły. Takie bochenki tego sera. On potem coraz to bardziej śmierdział i śmierdział.
Nie, no, ja tam nie, wcale nic złego słowa nie powiem, bo do końca miałem co jeść. Sam byłem pożyto. To ogromna... No jeżeli ja spotykam ludzi, rzekomych powstańców, on mówi, że nie było przekopu pod alejami. No przecież był przekop. Ja chodziłem, dwa razy chodziłem bez tego, przez jezdnię, a potem ogólnie przechodziłem 6 razy, ale potem z przekopem. Się szło po ziemi bezpiecznie, szumiało, bo jak Niemcy walili, to było słychać, że walą. No i co z takimi głupkami zrobić? Jak kilku, dwóch to zdemaskowałem. Bo mnie szlag trafił. Ja mówię, zaraz, zaraz, zaraz. Ale to przy świadkach. Mówię, ty byłeś powstańcem? No tak. No dobrze, a ja widziałem, że on nie był powstańcem. A pamiętasz, jak żeśmy zdobyli szturmem dworzec główny? A on do mnie mówi, no tak, ja tam byłem. Ech ty kurwa, twoja mać, tylko trzeba ci zęby powybijać, żeśmy nigdy nawet, nie tylko, że nie zdobyli, nawet takiego usiłowania nie było. Usiłowania nie było, bo wszyscy by zginęli, bo Niemcy najeżyli te swoje stanowiska bronią maszynową i mowy nie ma, żeby ktokolwiek podszedł. Na moim odcinku był tak cholernie odważny Niemiec. On nie wchodził do bunkra, on tak stał. I to miał RKM, to nie był CKM, tylko RKM, a tak. I prr, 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 prr i walił. A mój dowódca mówi, bo ja mam pseudonim Adam. Adam, chodź ze mną, bo ja chcę tego Niemca ustrzelić. A ja mówię, owszem, ale po co? A on mówi, słuchaj, bo on mnie może też ustrzelić, żebyś ty był. No i wchodziłem do jednego domu na pierwsze piętro, na balkon. Ten skurwysyn zobaczył coś i jak pociągnął, to wszystkie doniczki porozwalał. Nie ma. Poszliśmy na inny balkon, aż na trzecie piętro. A to się wtedy już linia obszaru się zawęża. Ale podchorąży ciemniak złożył się z PM, bo musiałem... Pociągnął chyba ze trzy sztuki. Prr! A ja to widziałem, a ten Niemiec jak dostał i upadł. Od tego momentu już żaden Niemiec nie wychodził na ulicę, tylko z bunkra strzelali. A ja mówię tak, zaraz, zaraz, to ja chyba jestem świadkiem, bo ciemny na awans pracuje.
I on dostał podporucznika, a potem, będąc podporucznikiem, był nawet naszym prezesem. Żeśmy go wybrali jako prezesa naszego batalionu. A potem przed moment, że on tą legitymację jakowską wyrzucił im prosto w twarz tym dowódcom. I zrzekł się nawet tego stopnia podporucznika. On przyzwoity człowiek. A jego ojciec był generałem. Generałem. Gąciorowski generał. Byłoby co opowiadać. Ale ja mówię, że rzadko który był naprawdę był powstańcem. Byli, są powstańcy. Bo ja nawet tak z rozmów orientuję, żeby, ale najbardziej to mnie <laughs> denerwują te odziaby, cholera. Która, co ona robiła? No, chyba że gdzieś gotowała obiad. To tak. To im przyznali te prawa kombatanckie, jak gotuje obiad, no. 50, nie, nie 50, 200 metrów od linii frontu. Co tam? Ale to już tyle lat minęło, że 76 lat minęło. To rzeczywiście szmat czasu niesamowity. Niesamowity.